Dzielimy PiS. Dzielimy PiS na dwie grupy. Pierwsza grupa to PiS y, tłuste koty, czyli zaczynając od góry Jarosława, potem różni posłowie, senatorowie, radni oraz wszyscy ci, którzy są beneficjentami finansowymi y, powiązania y, z PiS-em. I to jest ten jeden PiS. To są ludzie wyzuci z honoru, godności, z ambicji i nie mający nic wspólnego z Polską i patriotyzmem. Chociaż powołują się na polskość, na patriotyzm i na nieszczęście tego naszego kraju grupa numer dwa pisowców, czyli tak zwany elektorat, nie mający żadnych korzyści finansowych, na te deklaracje tych tłustych kotów daje się nabierać. Na polskość, na patriotyzm. Tak jak powiedziałem, do tłustych kotów nie ma się co zwracać i nie zwracam się właściwie w tym filmie do was, bo jesteście pozbawieni wszelkich norm etycznych. Natomiast elektoracie PiS, no przestań wreszcie się nabierać na te ich fałszywe deklaracje. No pomyśl wreszcie obiektywnie, refleksyjnie, na przykład w temacie zadłużenia. Czy kiedykolwiek, jakikolwiek tłusty kot pisowski powiedział o redukcji zadłużenia państwa polskiego? Nie, oni tylko za swoich czasów cały czas naszą biedną Polskę zadłużają. Także elektoracie PiS, ja wiem, wy jesteście gorące, patriotyczne polskie serca i tego wam nikt nie, nie próbuje zabrać. Tylko zacznijcie wreszcie myśleć racjonalnie i już nie głosujcie na zdrajców, na zdrajców polskich, jakimi są te pisowskie tłuste koty. I po drugie, elektoracie PiS, przestań myśleć kategoriami, bo w dyskusji społecznej z wami się tak rozmawia, że jeśli krytykuje się PiS, to wy wtedy stwierdzacie, odpowiadacie, że a Tusk i Platforma też kradli. Więc jaki jest ciężki sposób waszego myślenia? Wy po pierwsze potwierdzacie, że PiS jest złym zarządcą kraju, jest złym człowiekiem Jarosława i reszta. Wy to potwierdzacie, bo, bo Tusk też. Ale pomimo to na to głosujecie. Nawet zastanówcie się, zastanówcie się, na co głosujecie od lat. Świadomie głosujecie na zło.